To prawdopodobnie najbardziej spektakularny powrót polityka w najnowszej historii. Donald Trump wraca na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych po pełnym dramaturgii wyścigu wyborczym, ale jego druga kadencja z dużym prawdopodobieństwem będzie znacznie różniła się od tej pierwszej. Trump nie może być dziś uznawany za błąd amerykańskiego systemu politycznego, swego rodzaju wypadek przy pracy, jak często portretowano jego sukces z dwa tysiące szesnastego roku i na czym tak naprawdę opierała się reakcja amerykańskiego establishmentu, również w dużej mierze republikańskiego właśnie w tamtym czasie. Przeczekajmy. Dziś Donald Trump wraca nie jako systemowy chochlik, ale jako postać systemotwórcza. Nie na przekór wielu we własnej partii, ale jako postać w niej zdecydowanie dominująca. Nie wbrew środowiskom opiniotwórczym, ale z ich poparciem dzięki trafnej diagnozie, gdzie mieści się dziś siła realnej opiniotwórczości. Wraca z doświadczeniem i zdecydowanie większą kontrolą nad państwem niż w czasie pierwszej kadencji. Donald Trump nie został jeszcze zaprzysiężony na drugą kadencję, a już traktowany jest jak współczesny cesarz, podejmowany na przykład w Paryżu przez Emmanuela Macrona w sposób wyraźnie wywyższający go ponad wszystkich innych, już pełniących urzędy polityków. Imperator Trump, jak postać rodem z amerykańskich komiksów, przerysowana, aż nazbyt charakterystyczna, o niedorzecznej momentami historii, wraca, by naznaczyć najbliższe lata dziejów świata. Witamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Choć nie jestem wielkim fanem postanowień noworocznych, ze wszystkich jakie można powziąć, jednym z najrozsądniejszych jest oszczędzanie. A to możesz robić na przykład zakładając odpowiadający Twoim potrzebom plan inwestycyjny na platformie X T B. Dzięki automatyzacji cały proces będzie pozbawiony niepotrzebnych komplikacji, a raz podjęte zobowiązanie noworoczne może łatwo przerodzić się w comiesięczne oszczędności lokowane na wybranych przez Ciebie i dostosowanych do Twoich potrzeb produktach. Link w opisie filmu. Kiedy szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli zaledwie cztery lata temu, facet w kostiumie bizona przechadzał się po Kapitolu, wokół którego trwały rozróby, snucie scenariuszy, w których Trump tak zdecydowanie wygrywa kolejne wybory, wydawało się kompletnie oderwane od rzeczywistości. I nie chodzi tu nawet o ocenę tego, co stało się wówczas w Waszyngtonie, gdyż sprawa stała się przedmiotem społecznych kontrowersji, a wokół szturmu na Kapitol narosło wiele mniej lub bardziej uzasadnionych wątpliwości i całe mnóstwo teorii spiskowych. Chodzi o to, że wtedy od Trumpa odwrócili się niemal wszyscy, łącznie z establishmentem republikańskiej partii czy jego własnym wiceprezydentem. Wydawało się, że ta historia dobiegła do jakże spektakularnego końca. Ja sam, głównie właśnie ze względu na reakcję partii republikańskiej, ze względu na to, że odwrócili się wówczas od Trumpa absolutnie wszyscy, byłem przekonany, że po czymś takim nie ma już powrotu, że to zaszło za daleko. No i jak bardzo się myliłem.
Staram się w tym programie unikać jak mogę mówienia, a nie mówiłem, kiedy sprawy toczą się wedle zaprezentowanego tutaj wcześniej scenariusza, bo nie irytuje mnie to u innych. Uważam, że to nie twórca, ale odbiorca treści powinien dochodzić do takich konkluzji. Ale gdy doszło do tak wyraźnej pomyłki, myślę, że warto to podkreślić. I nie ze względu na budowanie jakiejś tutaj, nie wiem, fałszywej skromności, bo uważam, że cztery lata temu taka diagnoza była jak najbardziej racjonalna, ale po to, by podkreślić, jak, z jak absurdalną historią mieliśmy do czynienia. Ostatnie kilka lat, ze szczególnym naciskiem na ostatnie kilkanaście miesięcy, to jest materiał na dziesiątki książek, filmów, seriali, innych dóbr kultury. To będzie kultowy okres w, Amery- w historii amerykańskiej polityki, bo zdarzyło się naprawdę wiele zupełnie absurdalnych rzeczy, zupełnie spektakularnych rzeczy. Czasami aż trudno w to uwierzyć teraz, co dopiero za właśnie kilka dekad. Rzecz jasna, nie sposób powiedzieć w takim materiale o wszystkich przyczynach zwycięstwa Trumpa. Z całą pewnością część jego siły wynikała ze słabości konkurentów. Konkurentów w liczbie mnogiej, bo przecież ledwo żywy Joe Biden został w toku kampanii podmieniony na kompletnie nieautentyczną Kamalę Harris. Na dodatek demokratom wyraźnie nie sprzyjały okoliczności. Popandemiczna i okołowojenna inflacja zmiata wszystkie rządy, które sprawowały władzę właśnie w tym czasie. Tam, gdzie jeszcze chwilę temu rządzili konserwatyści, jak w Polsce czy w Wielkiej Brytanii, dziś górą są liberałowie. Tam, gdzie rządy były liberalne, jak w Stanach czy w Niemczech, za chwilę zostaną wymienione na bardziej konserwatywne. Ale to nie tłumaczy wszystkiego. Donald Trump jest politykiem uosabiającym wręcz kulturę obrazu. Ten aspekt pewnie nie zaważył na zwycięstwie, być może nawet nie należał do najważniejszych, ale mimo wszystko zwraca uwagę to, jak wiele absolutnie epickich fotografii towarzyszyło Trumpowi na jego kampanijnym szlaku. Począwszy od tego zdjęcia aresztowego. Tylko spójrzcie, to jest gotowy materiał na billboardy czy koszulki. Ten obraz musiał z miejsca stać się kultowy. Przez Trumpa w McDonaldzie czy pomarańczową głowę Trumpa wystającą z okna śmieciarki, aż po oczywiście przede wszystkim tę fotografię, zrobioną chwilę po nieudanym zamachu na jego życie. Kompozycja tego obrazu jest wręcz nieprawdopodobna. Bije z niego trudna do poskromienia siła. I ten ostatni przykład pokazuje, że to nie jest przypadek, to znaczy, że to nie jest tak, że Trump ma szczęście i jest charakterystyczny, więc jego zdjęcia przyciągają uwagę. To on swoją postawą i zachowaniem tworzy warunki, w których coś takiego może powstać. Po epickości zazwyczaj nie ma śladu, gdy Trump zacznie się ruszać, a gdy zacznie mówić, cóż, może poprzestańmy na tym, że zdecydowanie lepiej wychodzi na zdjęciach. Donald Trump to człowiek niesłychanie wręcz energiczny i bystry, jak na osobę w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Wiem, wiem, to za parszywy ageism, jak tak można? Ale jeśli Trump dożyje do końca kadencji, będzie rzecz jasna najstarszym człowiekiem pełniącym urząd prezydenta U S A w historii, a swoją drugą kadencję zaczyna będąc starszym od Reagana, gdy ten prezydenturę kończył.
Ten kontekst został kompletnie wypaczony przez to, że Trump o władzę w pierwszej fazie walczył z Bidenem, na tle którego wyglądał jak młodzieniaszek. Ale to tylko złudzenie spowodowane przez punkt odniesienia. Biden też wyglądałby młodo, gdyby punktem odniesienia był, no nie wiem, węgiel. Warto o tym pamiętać, bo cztery lata w okolicach osiemdziesiątki to dużo. I to, że dziś wyraźnie Trump podejmuje kluczowe decyzje, nie oznacza, że można bagatelizować to, jak wygląda bezpośrednie otoczenie nowego prezydenta. Tyle, że analizując wygraną Donalda Trumpa, nie można koncentrować się tylko na nim, na jego wystąpieniach, zdjęciach i niezliczonych kontrowersjach, jakie wywołuje. Jego zwycięstwo to nie jest przyczyna zmian, które zachodzą w Ameryce i na świecie. To efekt przemian przede wszystkim samej Ameryki, ale również zmian w systemie międzynarodowym. Trump nie wytworzył poczucia niezadowolenia z roli amerykańskiego imperium w świecie, rozczarowania stanem gospodarki czy braku poczucia bezpieczeństwa. On tylko te emocje społeczne nazwał, ujarzmił i zaproponował banalne i często wręcz bardzo mało wiarygodne rozwiązania. Właściwie w każdej kwestii Trump zapowiada działania pierwszego dnia. Wystarczą godziny, by załatwić pokój na Ukrainie, zamknąć granice, deportować przestępców, zwalczyć deep state i naprawić gospodarkę, twierdzi Trump. I dla wszystkich jasne jest to, że przesadza, ale nie w tym rzecz. Ważne jest to, że zdaniem istotnej części amerykańskiego społeczeństwa nazywa rzeczy po imieniu. A to nazywanie rzeczy po imieniu sprowadza się w praktyce do niezadowolenia z roli, jaką w zglobalizowanym świecie pełni Ameryka. Bo choć systemotwórcza rola U S A daje potężne korzyści, bycie gwarantem bezpieczeństwa daje potężną dźwignię polityczną, atrakcyjność rynku kapitałowego daje istotną przewagę konkurencyjną, a dolar, cóż, to dolar, to to wszystko odbywa się kosztem. Problem w tym, że korzyści i obciążenia z funkcjonowania imperium nie są równo rozłożone, a tych, którzy bardziej czują ciężar niż widzą frukta, jest więcej. Czas na reorganizację. A na to nałożyć trzeba batalię światopoglądową, w ramach której zawsze warto o tym pamiętać, generalnie znacznie bardziej konserwatywne od europejskich amerykańskie społeczeństwo było świadkiem bardzo wyraźnego przechyłu w lewo. A ludzie będący dotychczas w centrum ze względu na redefinicję pojęć nagle znaleźli się na prawicy. Amerykańskie podcasty o milionowych zasięgach przez całe miesiące nadawały o kulturze woke i transpłciowości, będąc jednoznacznie w kontrze. Te same podcasty, które na ostatniej prostej stały się przestrzenią, mówiąc wprost, wyraźnej agitacji wyborczej. U Joe Rogana w krótkim czasie pojawił się J D Vance, Elon Musk czy sam Donald Trump. I choć oczywiście gospodarz zapewniał, że to platforma otwarta na kontrkandydatów, to przecież jasne jest to, że obóz Trumpa grał tam u siebie. I to nie jest zarzut, wręcz przeciwnie. Sztab Trumpa trafnie zdiagnozował współczesną infosferę, poprawnie szacując realny wpływ na przykład podcastów czy niezależnych twórców, fenomenu do niedawna nowego i niszowego w stosunku do mediów głównego nurtu.
Na tle tych rozmów wywiady udzielane przez Kamalę Harris były tak bezpieczne, tak przepełnione wyuczonymi hasłami wyborczymi i polityczną mową trawą, że kompletnie nie zwracały uwagi, zresztą było ich stosunkowo mało. Właściwie trudno po tej kampanii powiedzieć, jaka jest Kamala Harris. Sprawiała raczej wrażenie gadającego i często śmiejącego się liberalnego czata G P T, a nie autentycznego człowieka. Zaś Trump był sobą, ze wszystkimi bardzo wyraźnymi wadami na widoku, ale był sobą. A długie podcastowe formaty, często wielogodzinne rozmowy pozwoliły to pokazać bardzo szerokiej publiczności. Gdy Barack Obama wygrywał wybory prezydenckie, używając do tego nowych technologii komunikacyjnych i świeżych metod kampanijnych, przewaga wynikająca z lepszego zrozumienia nowych narzędzi informacyjnych leżała wyraźnie po liberalnej stronie, ale po tym czasie nie ma już śladu. Tym razem to liberalne klisze, bezpieczne wywiady, wsparcie celebrytów i tradycyjne media wyglądały jak zgrane karty. To, że taka czy inna piosenkarka zaśpiewa na wiecu demokratów, było oczywiste. Już teraz z dużą pewnością mogę zaprognozować, że zaśpiewają i za cztery lata. Ta kampania pokazała, że lepsze zrozumienie nowoczesności nie jest domeną zarezerwowaną dla postępowej lewicy czy dla liberałów. To, co naprawdę innowacyjne w kampanii komunikacyjnej, było tym razem po stronie konserwatywnej. I tak dochodzimy do Elona Muska. Geniusz czy błazen? Najwybitniejszy przemysłowiec nowej ery czy zwykły oligarcha z parciem do władzy? Niezależnie od tego, jakie zdanie ma się na temat tego człowieka, a często są to zdania skrajne, nie da się uciec od obserwacji, że wsparcie najbogatszego czy jednego z najbogatszych ludzi na planecie oraz właściciela jednej z kluczowych platform komunikacyjnych było bardzo ważną cegiełką na drodze do zwycięstwa. Od kilku miesięcy Trump i Musk spotykają się niezwykle często, a miliarder, ten bogatszy miliarder, będzie odpowiadał za nowy departament zajmujący się wydajnością rządzenia. Trudno powiedzieć, co to w praktyce będzie. Można wręcz odnieść wrażenie, że wszędobylskość Muska zaczęła nieco Trumpa irytować, bo sam bez pytania zakpił, że nie ma się co martwić. Musk nie będzie prezydentem. Nie urodził się w U S A. Ale mniejsza o to. Sęk w tym, że jeden z najbogatszych ludzi na świecie, zaangażowany w najbardziej przyszłościowe branże gospodarki i właściciel platformy sieciowej, tak jednoznacznie wsparł ruch wokół Trumpa, z którym po wyborach obiad jadł już na przykład Mark Zuckerberg. Kierunek wiatru się zmienia. Słowo cła zastąpiło globalizację. Amerykańskie flagi zastępują dobro planety. Wraca moda na zakorzenienie w jakiejś lokalnej, swojskiej kulturze i ten trend przez Atlantyk zdobędzie i Europę. Elon Musk już teraz otwarcie wspiera Reform U K w Wielkiej Brytanii czy A F D w Niemczech i trudno powiedzieć, na co obliczona jest ta gra polityczna. Czy to element nacisku na europejski establishment, czy może próba wpłynięcia na scenę polityczną w poszczególnych krajach Starego Kontynentu? Z całą pewnością sprawie warto się przyglądać, ale nawet abstrahując od działań amerykańskich elit, jeszcze raz, to nie są demiurgowie. Ci ludzie nie wytworzyli, a trafnie zdiagnozowali i ujarzmili trendy kulturowe, które widać już teraz i u nas.
Donald Trump ma w swoich rękach jednoznaczny mandat demokratyczny, a po doświadczeniach z pierwszej kadencji dość klarowny i często komunikowany plan, by nie pozwolić szerokiej administracji państwowej sypać piach w tryby machiny zmian. Ma zamiar przemodelować miejsce Ameryki w gospodarczym porządku globu za pomocą ceł i cały czas skutecznie buduje wizerunek kogoś nieprzewidywalnego, zdolnego do najróżniejszych decyzji politycznych. Dlatego też wszyscy wstrzymują oddech. Moskwa, Pekin, Bruksela, Berlin, Paryż, Kijów i oczywiście Warszawa. Bo zasady gry na tym etapie rozgrywki o przyszłość naszej części kontynentu, w tym o status naszego państwa, te zasady gry będą zależały od tego, jakie decyzje zapadną w Waszyngtonie. Co postanowi imperator Trump i jego świta. Jeszcze raz, witamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejny rok wspaniałej przygody odkrywania świata tutaj na kanale Polityka Zagraniczna. Zachęcam do wspierania tego kanału. Dzięki, że tu jesteście. Zapinamy pasy i jedziemy dalej. Do zobaczenia.